Jedzą, piją, lulki palą, tańce, hulanki, swawole. Ledwie karczmy nie rozwalą. Ha, ha, hi, hi, hejże hola. Twardowski siadł w końcu stoła. Podparł się w boki jak basza. Hulaj dusza, hulaj woła. Śmieszy, tumani, przestrasza. Na patrona z Trybunału, co milczkiem wypróżniał rondel, zadzwonił kieską pomału. Z patrona robi się kondel. Żołnierzowi, co grał z ucha, wszystkich łaje i potrąca. Świsnął szablą koło ucha, już żołnierza masz zająca. Szewcu w nos wyciął trzy szczutki, <laughs> do łba przyknął trzy rureczki. Cmoknął cmoki gdańskiej wódki, wytoczył ze łba pół beczki. Wtem, gdy wódkę pił z kielicha, kielich zaświstał, zazgrzytał. Patrzy na dno, co u licha, po coś tu kumie zawitał.